Oto i mój drugi Shanghai trzy. Posadzony rok później, w dwa tysiące piętnastym roku, również z małej sadzonki dwulitrowej, około półtora metrowy pień, pęd. I przez pierwsze dwa lata rósł sobie bardzo powoli, pojawiały się małe, cienkie pędy, utworzyła się kępka, którą ja następnie zimą przygniatałem do ziemi, yy, przykrywałem jakąś plandeką. I tak rósł w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym i w dwa tysiące osiemnastym pojawiły się pierwsze grube pędy. W dwa tysiące dziewiętnastym, rok temu, kilka takich grubszych, około ponad czterocentymetrowych oraz, e, kilka takich, em, trzycentymetrowych, co oczywiście sprawiło, że nabrałem apetytu na jeszcze większe tyczki w roku dwa tysiące dwudziestym, tym bardziej, że od dwóch zim, ym, liście nie przemarzły. To zawsze bardzo pomaga bambusowi na wiosnę. No ale, ym, jestem w tym roku tylko częściowo zadowolony. Ledwie dwie bardzo ładne tyczki, cztery przecinek trzy centymetry, czyli troszkę cieńsze od tej najgrubszej na pierwszym stanowisku, ale za to kilkanaście, być może około dwudziestu nawet pędów znacznie cieńszych, które pokazują, że bambus się rozrasta. No i mam nadzieję, że, e, będziemy dalej gonić tego króliczka w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i kolejnych. Od kilku dni pada, dlatego, ym, rosną też nowe liście, dlatego niektóre pędy są już tutaj wyraźnie pochylone w dół, zwłaszcza te zewnętrzne, najcieńsze. Jeszcze nie wiem, czy będę je wycinał, czy też, y, z-, wyprostują się, być może wrócą do kępy. Na razie powstaje taki mały lasek. Grubość pędu mierzę oczywiście suwmiarką. Po środku, między węzłami, nie na zgrubieniu, nie na zgrubieniu przy węzłach, ale po środku i w miejscach, gdzie nie ma osłonki. Natomiast wysokość mierzyłem rok temu przy użyciu tyczki i pokazało to wynik około pięciu metrów.
Zaraz pokażę pędy z bliska. Natomiast już teraz widać te dwa najgrubsze, ten po lewej wyraźnie sterczący, ma już około trzy metry i mniej więcej trzy i pół metrowy pień, tyczka, pęd po środku, a pozostałe mniejsze dopiero wychodzą, są znacznie niższe. No i już wiem, że żadnej drugiej, czy też trzeciej, czwartej, piątej grubej tyczki w tym roku nie będzie. Przed chwilą policzyłem wszystkie nowe wychodzące tyczki, kły i jest ich trzydzieści, około trzydziestu, co praktycznie podwaja ilość wszystkich pędów, które wyrastają na, w tej kępie. Oczywiście miałem nadzieję, że te, które wyrosną, będą już tylko i wyłącznie grube, ale widocznie dzieje się coś, czego o tym bambusie jeszcze nie wiem. W dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym wypuścił właśnie te tyczki. Chciałem, już myślałem, że będą same tylko takie wielkie, bo tak było przez poprzednie dwa lata. Na słońcu tyczki często tutaj płowieją, robią się żółte. Właściwie dzięki temu mamy dwie różne barwy w jednej kępie. Sam jestem ciekaw, jak ta kępa będzie wyglądała za dwa, trzy tygodnie, kiedy wszystko podrośnie. Bo zamiast luźnej, zwartej do góry, ale rzadkiej na dole kępy, teraz będę miał takie, taki gąszcz pędów cienkich, prawdopodobnie również wysokich, bo pójdą w górę, żeby dostać się do światła, ale jednak zrobi się taka bezwładna, bezładna trochę masa. No nie jest to efekt, o który mi do końca chodziło.
U mnie wszystkie bambusy są mocno wyściółkowane. Składam tutaj resztki roślinne z ogrodu, koszoną trawę, suche liście. I tak jest pod wszystkimi bambusami drzewiastymi. Tutaj utworzyła się nawet taka wysepka, wywyższenie. Dzięki temu nie marzną korzenie zimą, a latem łatwiej utrzymać wodę. Suwmiarka pokazała cztery i pół centymetra stary pęd z tamtego roku, cztery przecinek cztery rok dwa tysiące dwudziesty, czyli do pięciu centymetrów będziemy dążyć w kolejnych latach dopiero. Jeżeli macie jakieś komentarze, uwagi, serdecznie zapis-, zapraszam do pisania pod filmikiem. Postaram się odpowiedzieć. I powiedzcie też, jaką formę filmików o roślinach egzotycznych wolicie. Czy takie trochę gadane, czy od czasu do czasu filmiki wyłącznie z podkładem muzycznym, pokazujące rośliny bez wnikania w szczegóły, no, w jakich warunkach przyszło nam je uprawiać, gdyż dla mnie jednak najważniejszy jest sam rezultat, końcowy efekt, jaki dają w ogrodzie, a wszelkie zabiegi, techniki, prace są oczywiście ważne, ale są Jedynie środkiem do osiągnięcia takiego właśnie ogrodowego celu. Dziękuję.